Czy warto kupić fotel Razer Iskur V? Z naszego punktu widzenia jest to najlepiej zrównoważony fotel gamingowy w średnio wysokim segmencie. Używamy go w naszym biurze od roku i chociaż nie jest idealny, spełnił nasze oczekiwania. Już za chwilę opowiem Ci zarówno o jego zaletach, jak i o aspektach, które można poprawić. Największą zaletą tego fotela jest jego regulowane podparcie lędźwiowe oraz projekt dostosowany do długich sesji, ale jednocześnie ma on swoje ograniczenia. Podparcie lędźwiowe to, bez dwóch zdań, najlepsze, jakie testowałem w fotelu typu racing. Ruchoma część dostosowuje się do naturalnej krzywizny dolnej części pleców, zapewniając stabilne podparcie i promując prawidłową postawę. Co więcej, regulacja odbywa się za pomocą bardzo intuicyjnych przycisków, co pozwala na szybkie i skuteczne dostosowanie podparcia do własnych potrzeb. Zagłówek, miękki i dobrze zaprojektowany, dopasowuje się do kształtu szyi i doskonale uzupełnia całość. Fotel można odchylić aż do stu pięćdziesięciu dwóch stopni, co jest idealne do odpoczynku lub nawet krótkiej drzemki. Jeśli chodzi o ergonomię, jest to ciekawa opcja dla osób o wzroście od jednego metra sześćdziesięciu centymetrów do jednego metra osiemdziesięciu ośmiu centymetrów. W przeciwieństwie do innych foteli typu racing, moje stopy wygodnie dotykają podłogi, co zapobiega uczuciu siedzenia na zbyt dużym fotelu. Jednak nie wszystko jest idealne. Głównym minusem Iskur jest siedzisko. Poduszka jest bardzo twarda, co powoduje nieprzyjemne uczucie ucisku na pośladki. Ponadto boki fotela, mimo że zostały zmniejszone w porównaniu z poprzednimi wersjami, nadal są dość sztywne, co ogranicza możliwość rozstawienia nóg i swobodnego poruszania się. Może to przeszkadzać osobom, które preferują bardziej zrelaksowaną pozycję lub potrzebują większej swobody ruchu bez uderzania w podłokietniki. Podparcie lędźwiowe, mimo że doskonałe pod wieloma względami, dla niektórych użytkowników może znajdować się nieco za wysoko, co dodatkowo ogranicza mobilność. Jest to fotel z wyższej półki, który naprawdę wyróżnia się pod względem podparcia lędźwiowego i zagłówka, oferując ergonomiczną konstrukcję zaprojektowaną w celu utrzymania prawidłowej postawy. Jest to dla nas kluczowy czynnik w tej porównawczej recenzji. Jednak te zalety są przyćmione przez zbyt sztywne siedzisko i ograniczenia boczne, co wpływa na komfort, a to kluczowe, jeśli planujesz spędzać na nim długie godziny. Jeśli masz bardziej ograniczony budżet, warto rozważyć inne alternatywy, które lepiej równoważą wsparcie i komfort siedziska.